Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku z Sowietów. I tak, już po świętach kontynuujemy dalej budowę tutaj naszego nowego miasteczka. Dziękuję wam bardzo za mody, ponieważ super mi tutaj żeście podali. Zwiększające na przykład właśnie wysypiska nawet do szesnastu tysięcy ton. Naprawdę tutaj ogromne to jest, to się przyda. Też Waste Harbor też mi się może przyda, bo właśnie do wywozu tych śmieci. I też y, Rural jakieś były też z, dom, z domkami właśnie, że miały własne, ym, żeby nie potrzebowały ciepła. Aczkolwiek pat-, popatrzyłem jak tutaj i potrzebują, więc yy, i małe te domki trochę, więc myślę, że dalej będę po prostu kontynuował z tymi moimi cottage summer, yy, summer cottage bodajże. Jeszcze jakieś miałem tutaj, jak nie tutaj, to tu mam. Już wam pokazuję. Yy, to są, a to są, sorry, te, te tawerny. O, to, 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 to. To co tutaj to chyba stawiałem, jeśli dobrze pamiętam. No i zobaczymy. Ta, to jest, to nawet to jest coś większego jeszcze. To jest to, o, Brewer House, house, Housing. Yy, no i co? Yy, zobaczymy. Może się dzisiaj już uda uruchomić tutaj, aczkolwiek no, potrzebujemy kasy. Chciałem też nowe osoby zachęcić do subskrypcji, dzięki temu wspieracie mój kanał i nic wtedy nie przegapicie z odcinków. Tu cały czas tym węglem mamy jaja trochę, ale na spokojnie. Hmm. Tutaj, no jak widzicie, zbierają to. Wła-, właśnie, też mam fajne nowe y, pojazdy. Gdzie to one będą? Jak wezmę znowu w śmieciarki. O, to jest taki, co jest na czterdzieści prawie ton, nie? No to do porównaniu do takich, no to jest opłacalne. Nawet wziąłem i jakiegoś, nie Zisa, tylko Gaza. Yy, mam takiego też do różnych innych pojazdów. Myślę, że też będzie bardziej klimatyczniej. Bardzo mi fajne mody naprawdę podaliście. Przydadzą mi się. No i zobaczymy, jak tam dalej to się wszystko tutaj rozwinie. Ważne, że działa jakoś ta... Yy, no, ta droga i w ogóle to, ta budowa tych helikopterów. Naprawdę to jest mega potrzebne. Tutaj też mówię, hajs się zbiera. Nie zostało nam jakoś chyba jeszcze dużo. No, czterysta pięćdziesiąt około tysięcy, także też myślę, że na spokojnie to spłacimy. Nie wiem, czy w tym odcinku, ale już w następnym myślę, że na pewno. A tutaj no na razie niech jeżdżą, powiem wam, że może zamienimy to jakoś... Yy, Na razie póki są jeszcze te mm, ciężarówki tutaj i jakoś to tam idzie. No to git. Ważne, że uruchomiłem te spalarnie, nie? No tu jest, widzę, problem trochę, bo oni niestety bardzo wolno to zbierają. No ale niech, niech mają, nie? W razie co mają tu inne te miejsca. Także zobaczymy. Wydaje mi się, że to nie jest jakiś za duży problem. Bardziej tu tutaj się bałem, bo skasowałem im tutaj yy, jedną, jedno wysypisko. No i można też w ogóle w, w mieście jakimś yy, walnąć inne. Taką dużą, yy, jedno duże wysypisko. No bo tam też rzeczywiście są dosyć małe. No i tu w ogóle jestem ciekawy. Tu żeśmy drogę zrobili. A, tu jest most, który też na, nas kosztuje sto dwadzieścia siedem tysięcy. Rozumiem, że... O, kurde, jakiś raport epidemiczny. Uuu. O kurde, mam nadzieję, że coś niepoważnego. No powinni moim zdaniem to jakoś wziąć. No ale dobra, niech tutaj to będzie. Bo nic na to nie poradzę. Hmm. Zobaczymy. Właśnie, też z, turys-, z turystyką mieliśmy się też wziąć za to. Jak tu to wygląda? Turystyka i rekreacja. Myślę, że to nam się przyda. Możemy zwiększyć. Tutaj też możemy nawet projekt suchego doku. Aczkolwiek mówię, póki nie mamy huty, nam się to tak średnio opłaca. Ale żelaza widzę, że tu też jest mnóstwo, więc nie powinno być problemu. No. Z ropą też miały być plany. Ale na początek chciałem tutaj, żeby właśnie postawić yy, no, elektrownię oraz yy, z ogrzewaniem, żeby też puścić tu rury. Wydaje mi się, że to będzie na, na tyle daleko, że nie będzie problemu z zanieczyszczeniem. Bo myślałem, że na przykład tutaj to jest też daleko. Ale jak się okazuje, mi pisaliście, że nie do końca. Chociaż yy, już jak pokazuję z tym, zobacz aktualne zanieczyszczenie, no to, to nie ma tego zanieczyszczenia, tu muszę przyznać. Przynajmniej po tych kropeczkach usunę tą siateczkę. No i dopiero zanieczyszczenie jest tutaj, nie? Na czerwono tu. A tak to tutaj to powiem wam, że nie narzekają. Eee, tutaj widzę, że to zanieczyszczenie też zmalało do dwu tysięcy sześciuset. Myślę, że głównie to mają tamci problemy. Ale poprawiło się to, naprawdę. Wszyscy, w, przedtem w poprzednich odcinkach była bida, a teraz już tak stabilnie dosyć.
Dlatego dobra, robimy... Co my tutaj potrzebowaliśmy? Taką drogę... Chyba taką, o ile dobrze kojarzę. Ta. Bo to na tramwaj potrzebne było. A, no i też, żeby nie rublami, tylko żeby było to po prostu zaplanowane. No i myślę, że nie wiem, tyle powinno być git. Weźmiemy sobie od razu też yy, naszą, gdzie tu mamy to? To ogrzewanie. Czy małą, czy dużą ciepłownię? Kurczę, jak taka mała ciepłownia daje radę, no to myślę, że na spokojnie. Weźmy sobie to tutaj. Będziemy oczywiście... Mm, no, będą przywozili automatycznie. No i też za jakiś czas będziemy się brali już za budowę, może następne już miasteczko jakieś zbudujemy własnoręcznie. Zobaczymy, tylko potrzebuję, mówię, pójść w te wszystkie materiały tutaj do budowy, do budownictwa. To wszystko powinniśmy pobudować, co też troszkę nas będzie kosztowało. No przede wszystkim jak tego kredytu się pozbędę, to już będzie git. Turystyka też zaczniemy bawić się w to. No i tak, potrzebuję teraz elektrownię. Elektrownia, myślę, że też taką zwykłą raczej zrobimy. E, patrzę ile to ton. Bo jeszcze jest taka. I mamy tą tradycyjną. Tradycyjna jest dosyć spora, ale ma też więcej połączeń. Ma dwa takie duże i trzy małe, a ta ma dwa, no i jedno takie duże. Ale myślę, że może być mimo wszystko. Nie wiem co prawda jak to tylko połączyć, czy w tą. Możemy coś takiego zrobić. Tylko a, żeby było nam łatwiej ten prąd poprowadzić, no to coś takiego myślę. I tak tutaj będzie ten przystanek, więc coś takiego. A, no tylko potrzebujemy, żeby wyrównać teren. Myślę, że coś takiego. O. Dobra, i niech mi to nie budują jeszcze. No i przystanek, nie? Przystanek y, tramwajowy. Zaraz zobaczymy, gdzie on jest, bo taki mały, myślę, że stu pięćdziesięciu robotników, no po co więcej, nie? I też niech on będzie tutaj i będzie po prostu zakręcał. Tak sobie to przynajmniej wyobraziłem.
E, coś... Coś takiego. O. Zobaczymy. Dobra, niech to to już wybudują, nic się nie powinno stać. Okej. No i to myślę, że no, trzeba mieć tutaj z czterysta tysięcy na spokojnie. Tu ludzi nie ma jeszcze, także na spokojnie też nic się nie stanie. Jakieś wiadomości, lojalność, lojalność, produkcja zatrzymana, ale to dobra. Nic się nie dzieje takiego. A i tutaj yy, trzeba będzie też jakoś to połączyć. Nie wiem tylko, czy w ten sposób, czy mogą tak samochody po tym jeździć. Ja w razie co po prostu na razie się z tego wycofam. Będzie tu, nie wiem, droga w poprzek czy coś takiego. Albo, a wiem jak miało być. Tu miało tak przechodzić bodajże chyba. Tylko nie wiem po co. Na pewno też trzeba będzie straż, yy, szpital, wszystkie takie właśnie tu budynki. Tylko tak, jeden to trochę mało. Taką weźmiemy sobie remizę może. Weźmiemy sobie tak. Chciałem też rozgłośnię radiową. No sporo tych budynków jest co jak co. Szpital też jakiś taki mniejszy, nie potrzebujemy tu. Nie wiadomo jak dużego. Myślę, że taka mała klinika będzie w sam raz. Tylko dobrze też by było tu do drogi jakoś, może tu. Okej. No i co, przedszkole też jak najbardziej. Przedszkole to duże tam, myślę, że z tym to nie ma co żałować. Weźmiemy sobie tu. Szkoła też jak najbardziej duża. Muszę też może jakieś fajne budynki na to pobrać. Akurat w tej serii, no mówię tak... Ktoś mnie kiedyś pytał, czy można yy, na Amerykę. To też są mody normalnie, które powodują, yy, że to tak wygląda jak z Ameryki. Sklep. Sklep, sklep, sklep też zrobimy. Może taki mały. Niekoniecznie wątpię, żeby aż tylu ludzi tu było. Dlatego myślę, że bardziej coś takiego. Yy, tylko też bez... No dobra, coś takiego. Niech będzie. Dobra. Kurde, co jest problem z zasilaniem? Dziwna sprawa.
Nie, działa, okej. Jak tam już, ile mamy tu ton? sto czterdzieści trzy, no dobrze, dobrze. Tu ładnie to idzie. Jak to dwie ucieczki? Kurde, jakim cudem? Wezmę im zwiększę ten, żeby ta lojalność była większa. Nie mam pojęcia, jak to działa. Tu powinno być wszystko w porządku, mówię. Najgorsze jak zima przychodzi, to wtedy jakoś to wariuje, ale ostatnio, no mówię, zrobiłem tutaj nowe połączenia. Tu nie wiem, czy to działa cały czas. Powiem wam, że yy, miałem tu problem z tą spalarnią, ale chyba jej już nie ma. Ciężko mi jest powiedzieć. Czy ludzie tu idą? Chyba nie ma. Już wydaje mi się, że to skasowali. Także no. Tak to wygląda. No tutaj to mam. A, jeszcze <laughs> wiem coś. Z śmieciami trzeba będzie tu zrobić. Na pewno też spalarnię zrobimy. Tylko, no tak, trzeba będzie i tak jakąś drogę tu chyba zrobić. Chyba że będą mogły pojazdy tu jeździć. No wydaje mi się, że mogą, no bo jest tutaj ulica. Więc moim zdaniem jak najbardziej. Coś takiego zrobimy sobie. A, od razu też, żeby było równiutko. O, tylko muszę też to wybudować z rubli. Coś takiego. Masakra. Hajsu to kosztuje tyle, że szkoda gadać. No dobra, jak mamy to, to od razu zrobimy też im yy, tą centrum. Może średnie. No tu mówię, nie ma za dużo co rozwozić. Weźmiemy sobie, chociaż nawet nie, no średnie to małe, myślę, pięć pojazdów. Myślę, że to akurat jest tutaj. Dobra, hajsty na razie się zgadzają. No i jeszcze trzeba będzie pomyśleć z tą turystyką. Tu mi pisaliście fajne rzeczy na temat yy, tych hoteli i tak dalej. Mówię, to, się, to też się zastosuje na spokojnie. Nie wiem, czy szpital wybudowałem. Jest szpital. Czy coś jeszcze tym ludziom? Na pewno trzeba będzie poprowadzić ciepłociąg. To jest bardzo ważna sprawa. Tylko rozumiem, że jeszcze nie mogę. Albo przynajmniej... O kurde. Uuu, trochę przesadziłem z tym, widzę. No bo teraz będzie problem.
Z tą małą ciepłownią. Tutaj nie pamiętam, co to było. Czy duża ciepłownia była? Duża. No nic, mam nadzieję, że mimo wszystko to jakoś wyjdzie i będzie im ciepło. Chociaż oni mają i tak swoje ogrzewanie, więc... ale to bardziej do budynków. Okej. Weźmiemy coś takiego. Nie wiem, na jakie to długie może być. O kurde, no właśnie. Weźmiemy sobie to tutaj. I potrzebuję małą przepompownię, nie? No cóż, tego wymaga. I weźmiemy sobie to i to tu. I co? Starczy? Starczy, okej. Zbyt długa. Oj, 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 no dobra. Trzeba będzie znowu zrobić jakąś osobną. Weźmy małą przepompownię. Tutaj też. No, trzeba niestety takie rzeczy. Ja nie lubię tego budować, mówiąc szczerze. Ale jak trzeba, to trzeba, nie? Bo inaczej będzie lipa. No i co? Uda mi się to jakoś tu połączyć? Uda się, dobra. No w razie co, jakby się to zaczęło palić, to musi być, nie? No i ciepłownia. Tak, i to będzie sobie szło. Weźmy sobie tu. Kurde, to też kosztuje, powiem wam, że kupa siana. I co? Mogę tutaj. Zaraz weźmiemy to jeszcze trochę rozszerzymy. Coś takiego. No i będzie sobie to szło do yy, mały węzeł grupowy. No kurde, tego zładu powiem wam, że nie wiem, czy mi starczy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Czuję, że będzie problem. Ale dobra. O, i też widzę, że zaraz to jest duży. Zrobiłem nie mały. Eee, no nie wierzę. Jest zbyt długa. Musimy jeszcze jedno zrobić małą przepompownię. Co za wredne to jest. No akurat brakło. Hm. Dobra. Ale mamy to. Kasy na to poszło, ale jest. No i zobaczymy, jak to będzie szło.
No w razie co, mówię, jakoś tam się to połączy. A, no i potrzebujemy jeszcze, ważna sprawa, tą elektryczność, nie? Co tam jest znowu korek? Pewnie w tym samym miejscu, ta. No jak macie na te korki, mówię, no oprócz pojazdów, to tak ciężko mi jest powiedzieć, co tu by wymyśleć. O właśnie, badania. Mówię, ten korek nie jest aż tak bardzo długi. No oni to wbiorą, no. Ale w końcu to wypakują, więc nie będzie problemu. Tu jest cacy, tu coś zrobili, tak? Wpływ radia. Bardzo, bardzo proszę. I potrzebujemy prądu. Weźmiemy sobie te duże linie, chciałbym. Piętnastkę najlepiej. Stąd by się to po prostu poprowadziło. O cholera, no niedobrze. Trzeba będzie jednak poprowadzić to tak jak nie lubię. Czyli musimy to ominąć wszystko. Ja cię kręcę, powiem wam, że to jest masakra. No. To będzie nas kosztowało w ciul pieniędzy. No ale cóż innego ma mogę zrobić, nie? Weźmiemy sobie to tutaj, poprowadzimy. No i zrobimy tą rozdzielnię, czy ten transformator, tak? No i tyle. Pyk. I tą piętnastkę połączymy z tym. I z tego zrobi się na przykład, nie wiem, tutaj. Tu. I zrobimy skrzyneczkę. Tylko skrzyneczka musi być w tą drugą stronę. To mi się już zbytnio nie podoba. Eee, no to może zaraz coś takiego. Zaraz, zaraz, zaraz skasujemy to. Okej. I skrzyneczkę bym chciał w tą. No to też nas kosztowało. I bierzemy tak. Tutaj to sobie pociągniemy tu i tu. I mam nadzieję, że będzie tu prąd. Czyli że tu, że tu się nic nie zbugowało. Mimo wszystko.
Co tam problem z zasilaniem? Nie, to też jakieś chwilowe. Powiem wam, że dziwna sprawa z tym. Mimo wszystko. Nie, to... A, bo to czerpię z tego, okej. Dobra, fajnie. No i co? Wybierzemy sobie jeszcze na koniec tutaj... Mogą być, nie wiem... To, niech będzie. Z odnawialną energią. No i co? Myślę, że to na dzisiaj starczy. No żeśmy udało nam się tutaj połączyć energię i ciepłownię i tak dalej z tym. Trochę nas to kosztowało, co prawda, no bo nie mogłem tak połączyć. No ale ważne, że w tą stronę jest. Zobaczymy jeszcze, jakie problemy tu wynikną z tym tramwajem. Myślę, że coś wyniknie. No i też będę chciał to połączyć jakoś, powiem wam, w przyszłości, żeby można było tutaj... Jeszcze śmieci będę musiał przy, tutaj coś... Jakieś wysypisko i tak dalej zrobić, ale to już... I myślę, że będziemy mogli otworzyć to. Jak tylko uzbieramy jeszcze trochę tych pieniążków. Tu już mamy też sporo. Prawie dwieście tysięcy, co też nam się bardzo przyda. No i myślę, że jakoś to tam fajnie się yy, zgra. Także jeśli się podobało, możecie zostawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału i śmiało piszcie komentarze, jak macie jakieś mody, porady. Zawsze chętnie wysłucham. Także trzymajcie się. Hejka!